Pozytywne granie. Czas już kończyć spanie.
Jezu, nie rozumiesz, bez sensu mam usuwać ten kamień, skoro w moim sercu, w moim życiu są rzeczy, które tak cuchną, które umarły i nic nie da się z nimi zrobić. Zmagam się już od lat z pornografią i nie mogę z tego wyjść. Ktoś mnie zranił, teraz ja ranię innych, nie mogę z tego wyjść. To są rzeczy nie do zrobienia, Jezu. Po co chcesz tam wchodzić?
Rzuciłem się na największego z tych gości z mojej takiej ekipy, który ważył 150 kilo. <laughs> Przewrócił się na mnie, doszło do szarpaniny i w momencie, kiedy on leżał na mnie, kiedy się zatrzymał z pięścią nad moją twarzą, całe <laughs> życie mi też przed oczami przeleciało i sobie pomyślałem, że ja tak dalej nie chcę, nie?
Gdy upadam na kolana, idą przez to życie, widzę na sobie wzrok Pana. Zryta bania, dużo chlania, bez gadania szedłem w to. A mówiła mama, że to zło, no i to jest to. Się nie sparzysz, się nie dowiesz, to żadne mądrości, tylko wiem to po sobie. Mamy swoje serce, swoje ścieżki i wybory. Chwała tobie, Ojcze, za danie nam wolnej woli.
Rozmowy duszne jak lato w Monte Cassino. To za to lubię, jak ma to smak, bo problemy giną. A twoją jedyną miną jest uśmiech z lekką kpiną.
Żaden pilon
Nie zamieniłbym tego, że mamy miłość. Siema, to nowy numer, jest z nami Emanuel. Tak sobie balansuje, trochę jak Rodney Mullen. Patrzę w niebo na niego i łapię zachwyt mnie. Jasne, że idę za nim, a ty tak czy nie? Wyjdź, krzycz, chwała, chwała.
I tutaj widzicie, przyszło siedem ludzików ze Squid Game'a i każdy ma rzeczywistość dobrą.
Nie? Rzeczywistość, którą każdy z nas by chciał mieć, nie? Te wszystkie rzeczywistości mogą być dobre, ale jeżeli je źle zaakcentujemy, to się staną grzechem.
Dziś mogę porozmawiać z kolejnymi uczestnikami Wołczyna 2022, z Hubertem i Weroniką. Powiedzcie mi, jak podoba Wam się hasło tegorocznego Wołczyna?
Hasło jak najbardziej mi się podoba. Nawiązuje ono do Eucharystii, która jest centrum spotkania i centrum naszej wiary i myślę, że przez karmienie się Eucharystią możemy być naprawdę odżywieni.
Tak, faktycznie odżywienie jest nam bardzo, bardzo potrzebne, ale też hasłem dzisiejszego dnia jest być ożywionym. I tutaj znowu to nawiązuje do spowiedzi i do tego miłosierdzia, którego możemy podczas spowiedzi doświadczyć. I czym jest spowiedź dla Was?
No dla mnie na przykład spowiedź to jest takie, no jeden z najważniejszych sakramentów zaraz obok Eucharystii, gdzie tak najpełniej możemy tego Bożego Miłosierdzia doświadczyć. Myślę, że wielu z nas zapomina, jakie to jest
Istotne.
Istotne właśnie dla nas chrześcijan, jaka spowiedź jest po prostu potrzebna dla nas. No i cieszę się, że można z tej spowiedzi korzystać, że Bóg wyraża nam miłość, bezwarunkową miłość właśnie w tym sakramencie.
A macie już doświadczenie spowiedzi na Wołczynie? Już byliście wcześniej na Wołczynie i też doświadczaliście tej spowiedzi właśnie tutaj w tym miejscu?
Ja rok temu na ostatnim Wołczynie przystąpiłem do spowiedzi i jest to takie małe nawrócenie zawsze. To jest ten krok do złączenia się z Chrystusem.
Mhm. Super. Czyli chcesz powiedzieć, że to jest takie ważne doświadczenie, które gdzieś tam zostanie ci w pamięci z tamtego roku?
Jak najbardziej tak.
Okej. A ty, Weronika?
No ja na przykład jestem w tym roku na Wołczynie pierwszy raz, także nie miałam okazji właśnie w tym miejscu przystępować do sakramentu spowiedzi, ale dzisiaj zamierzam, także może w przyszłym roku się podzielę <laughs> wrażeniami.
Bardzo się cieszę. W takim razie życzę Wam pięknego wieczoru związanego ze spowiedzią, związanego z doświadczeniem miłosierdzia i dobrego Wołczyna.
Dziękujemy.
Dzięki bardzo.